Poczułem się trochę przygnębiony ze względu na nieodwracalną utratę dostępu do swoich kont na Lang-8. Dzisiaj jest niedziela, 3 marca 2024 roku. Poczułem się trochę przygnębiony ze względu na nieodwracalną utratę dostępu do swoich kont na Lang-8. W niniejszym wpisie podzielę się kilkoma ze swoich przemyśleń związanych z tym serwisem, z którego korzystałem już od wielu lat. Lang-8 rok zakończył działalność 29 lutego i w wyniku straciłem dostęp do wszystkich swoich kont założonych w tym serwisie społecznościowym skierowanym do osób uczących się języków obcych, działającym na zasadzie wymiany językowej, który polega na takiej zasadzie, że użytkownicy mieli pisać i publikować wpisy w językach obcych, których się uczą, a również poprawiać wpisy wyświetlone w swoim języku ojczystym, które pisali i publikowali inni użytkownicy. W ciągu wielu lat na różnych kontach na Lang-8 rok publikowałem znaczne liczby wpisów w kilku różnych językach, a dostałem mnóstwo poprawek gramatycznych, leksykalnych, logicznych, składniowych oraz stylistycznych swoich wpisów dokonanych przez mnóstwo użytkowników posługujących się tymi językami jako ojczystymi. Mimo że w grudniu zeszłego roku już się dowiedziałem o ogłoszeniu o zamknięciu tego serwisu, na który się zdecydował jego zespół firmy, poczułem się trochę przygnębiony ze względu na nieodwracalną utratę dostępu do swoich kont, których używałem już od wielu lat. Na szczęście, zanim ten serwis zakończył działalność, udało mi się pobrać wszystkie poprawki swoich wpisów napisanych w różnych językach i opublikowanych na różnych kontach, a pobrane pliki zostały zapisane w formacie PDF. Zakończenie działalności Lang-8 rok również doprowadziło do innego następstwa dotyczącego wyświetlenia moich polskojęzycznych wpisów na relacji na Instagramie. Po opublikowaniu każdego wpisu na Lang-8 rok byłem przyzwyczajony do robienia zrzutu ekranu strony danego wpisu na swoim iPhonie i udostępniania danego zrzutu ekranu na relacji na Instagramie, ale już nie mogę tego zrobić.